Miłość dla mnie jest rodzajem psychicznej anginy, która w jednej sekundzie zdawałoby się normalnego człowieka czyni kompletnego matoła. Mówię to dlatego, że jestem strasznie kochliwy facet. A jak się zakocham, to do imentu. I wtedy zatracam się.
Jeździliśmy tym samym autobusem i on mnie podprowadzał od autobusu do domu i dopiero szedł. Nigdy w żaden flirt najmniejszy się z nim nie wdałam. Nigdy. Chociaż go strasznie lubiłam i on mi się bardzo podobał, tak jak tak piękny człowiek ci się podoba, prawda? Ale to nie znaczy, że jesteś... A kochasz się w takim, co albo ma nos jak kartofel, albo zadarty, albo wprost przeciwnie gaśnicę. Dlatego, że coś cię w nim urzeka. Ja taka raczej z tej drugiej grupy jestem.
Cokolwiek w życiu robię, cokolwiek, daję całego siebie. Tam nie ma zmiłuj się. U mnie jest albo czarne, albo białe. I to jest bardzo niebezpieczne. No.
Przecież kto o tym decyduje, że małemu chłopcu, który zaczyna dojrzewać, serce bije na widok kolegi, a nie koleżanki? Kto?
Bo miłość wymaga jednak obiektu. Nie można, no znam parę osób, które kochają same siebie z wzajemnością. Ale to nie jest pełna miłość. Miłość to jest zawsze partnerstwo. Czy osobie, czy idei, czy... Ale tajemnica miłości cała, to jest banał straszny, co powiem w tej chwili. To jest umiejętność znalezienia balansu, równowagi między dawaniem i braniem. Jeśli ten balans znajdujemy, to mamy pełną miłość. Jeśli mamy przewagę dawania, leżymy. Jeśli bierzemy tylko, jesteśmy paskudni. Balans między dawaniem a braniem tyczy również i zawodu aktora, i teatru.
Nie mówię o miłości homoseksualnej, biseksualnej, transseksualnej, chociaż znam takie hipotezy, bo i to mnie interesowało w życiu i się bardzo często przyjaźniłam z ludźmi biseksualnymi i homoseksualnymi. I byli to wspaniali przyjaciele, cudowni ludzie. Oni nie mają żadnej ideologii, urodzili się z takim poziomem chromozomów, takim układem genów. To jest to, co jest w środku. I zamiast się nauczyć tego, co tam człowiek ma w środku i co za co odpowiada, to wyplatają takie pierdóły beznadziejne.
Będąc na studiach, ożeniłem się i już miałem dziecko. I z rodziną wchodziłem do teatru. I te pokusy teatralne. Wcześniej nie piłem w ogóle i nie paliłem papierosów. I strasznie, strasznie bałem się, bałem się okrutnie.
No na szczęście mam rodzinę, no to to jest dla mnie najważniejsze. Na szczęście są moje wnuki, moje dzieci, które mi tę lukę już w tej chwili znakomicie wypełniły. I są bardzo konkurencyjne <laughs> wobec teatru, ale to nie znaczy, że ich nie jestem w stanie porzucić dla teatru.
Pierwsza żona 7 lat. Druga żona 17 lat. Trzecia partnerka nieżona 8 lat. Czwarta partnerka nieżona 10 lat.
Powiedzmy w wieku 40, może niecałych 40 lat. Mi się to zawsze strasznie podobało, ale jakoś nie wiem, dlaczego tego nie robiłam. No i potem jak poznałam mojego drugiego męża, on zobaczył, że ja tak kocham kolczyki, to zaczął mi kupować namiętnie kolczyki. Szedł rano po bułki, wracał z bułkami i z kolczykami.
Florystyka. Uważam, że to jest coś wspaniałego, naprawdę, bo to tak cieszy. Ja tak lubię kwiaty.
Z każdego związku wychodziłem z jedną walizką. Zostawiałem cały dobytek życia swojej partnerce.
A obiekt miłości to nie jest obiekt adoracji. To jest rodzaj, no, spektaklu właśnie.
Kocham żyć po prostu. Dane mi jest jak gdyby drugie życie, bo wyszłam absolutnie bez szwanku z dosyć poważnego wypadku samochodowego. Na tyle poważny, że w tym wypadku zginął mój mąż na miejscu, a mnie się nic nie stało. Także teraz dla mnie... <laughs>
Dziewczyna, która była dla mnie wszystkim, która była moją największą miłością, pewnego dnia odeszła. Odeszła w sensie fizycznym. Ja wtedy byłem w teatrze, na próbie. Kiedy wróciłem do domu, nie było jej. Nie żyła. Coś zupełnie niewyobrażalnego.
Każdy dzień nowy, czy on jest słoneczny, czy deszczowy, czy jakiś inny brzydki, ładny, jest dla mnie szczęściem po prostu. Bo jak słońce świeci, to fajnie, że świeci. Jak pada, to znaczy, że będzie rosło. I tyle po prostu.
Po latach dopiero spotkałem dziewczynę, którą pokochałem, która mnie pokochała, z którą jesteśmy 40 kilka lat razem. Mamy dwójkę wspaniałych dzieci.
No ale miałam to szczęście, że miałam faceta, który był moim mężem, moim przyjacielem, moim mentorem, mądrym, fantastycznym, kochającym gościem. No. I strasznie mi tego brakuje. Ale cóż, trzeba jakoś żyć.
Myślę, że to jest w ogóle moje największe artystyczne osiągnięcie, te dzieci, ta miłość.
Przyszedłeś na świat. Cierpienie twój brat. Wszystko się zmienia. Duszy ci brak. Jak umiesz, się ciesz. Głupiego rżnij, graj bluesa. Gdy chcesz, bułeczkę jesz. Bo droga jest jedna. Wiedzie wyżyną po wielkim kole. Kroki twe płyną, osiem ich jest, podziwiaj widok, aż po horyzont. Rozmawiaj z niebem. I jak mówisz, tak czyń, jak mówisz, tak czyń. Siedzisz, to siedź. Oddychasz, oddychaj. Leżysz, to leż. Jak idziesz, to idź, jak idziesz, to idź. Mówisz, to mów. Płaczesz, to płacz. Leżysz, to leż. Umieraj, umierasz, to żyj. Patrzysz, to patrz. Myślisz, to myśl.
Czujesz, to czuj, jak słyszysz, to słysz. Pracuj jak słońce, cały dzień świeć i odpuść już sobie. Niebo, piekło i raj, niebo, piekło i raj. Umierasz, to mrzyj, umierasz, to mrzyj. Jak leżysz, to leż. Jak umierasz, to mrzyj.
Powinienem być wtedy z nią. Może do tego by nie doszło, wiesz? To była druga próba udana. Nie chciałem już tego, nie, bo to bez sensu, to już jest takie wywnętrznianie, nie, nie, nie. Muszę zapalić.